Siemano, prosto z Manchesteru. Co za comeback Manchesteru United. Udało się po prostu odrobić aż dwa zero z Aston Villą i pokonać ich trzy do dwóch. Dla takich właśnie momentów ja jestem kibicem piłki nożnej. Zapraszam na odcinek. trzy dwa Manchester United pokonuje Aston Villa na Old Trafford. Warto było, było absolutnie warto obejrzeć to spotkanie i przeżyć to wszystko. Niesamowite to, jak żyło Old Trafford po tym, jak Manchester United zaczął wracać do gry. Chociaż już w trzydziestej, po trzydziestej minucie ja miałem ochotę iść w pizdu, bo to, co my wyczynialiśmy, to wołało o pomstę do nieba. Ale chwalmy, póki co chwalmy. Udało się wrócić po prostu z piekła, które przy okazji zamarzło, bo Rasmus Højlund strzelił gola w Premier League. Epokowy moment! Nasz napastnik wreszcie strzelił gola. Świetna rzecz. Wyobraźcie sobie, jaka presja musiała z niego zejść po tym, co się stało. Ja aż się dziwię, że on nie zasłabł, ale absolutnie nie dziwię się temu, jak on się wydzierał, jak on po prostu emocjonalnie do tego wszystkiego podszedł. I myślę, że cały zespół po prostu poczuł dokładnie to samo, co Højlund. Byli przeszczęśliwi, że wreszcie mu się udało strzelić. Dodatkowo była to bramka po rzucie rożnym. To jest niesamowite, że nam się to udało zrobić. Najzabawniejsze jednak w tym wszystkim jest to, że Rasmus Højlund dostaje tak mało podań od naszych piłkarzy, że to McGee musiał mu asystować. Bardzo dobrze, że to zrobił. Wreszcie ktoś zauważył Højlunda w polu karnym, podał mu piłkę, a ten po prostu z pierwszej strzelił i wykończył. Świetna rzecz. Bardzo się cieszę, że do tego doszło. Nadal uważam, że Manchester United jednak powinien poszukać nie tak jak się mówi w mediach drugiego napastnika, tylko pierwszego, a Højlund powinien być jeszcze, przynajmniej przez ten sezon, raczej zmiennikiem niż pierwszym strikerem, ale cieszę się, że po tak długim czasie udało mu się wpisać na listę strzelców w lidze. Wielkie brawa, tak jak mówię, wielka chwila. Do tego dwie bramki Garnacho. Niby trzy, jedna nieuznana, dwa gole, jeszcze jeden po asyście Rashforda. Cała nasza ofensywna trójka miała udział przy bramkach. To jest po prostu niesamowite. To trzeba sobie zapisać w tym sezonie, bo to jest moment historyczny dla tych występów, dla tych dziewiętnastu meczów. Cały nasz atak brał udział w akcjach bramkowych. Asysta, dwa gole, asysta Rashforda, dwa gole Garnacho, bramka Højlunda. Jakby czego chcieć więcej? Tak jak mówię, dla takich momentów, dla takich chwil warto jest poświęcić te ponad dziewięćdziesiąt minut, żeby to obejrzeć.
Stać w korkach, moknąć na deszczu, marznąć, wszystko to jest warte tego, aby po prostu przeżywać takie emocje i takie momenty z najlepszą ligą świata. Ale żeby nie było tak kolorowo, tak jak mówię, pierwsza połowa skandaliczna, po prostu to, co my odwalaliśmy przy stałych fragmentach gry, to jest horror. Pierwszy gol, ja widziałem opinię, że żaden bramkarz by tego nie obronił. No tak, bo to była po prostu petarda w okienko, nie do wyjęcia nad murem, obok muru. Nie, to był rzut wolny z bocznej strefy, gdzie wystarczyło, że nasz bramkarz nie był przywiązany do linii, tylko by po prostu troszeczkę wyszedł, nie skupiał się na tym chłopie, co tam stał za nim, tylko dał krok do przodu, jak już piłka leciała i by to wylądowało w jego rękach. Nie wiem, czy on się przestraszył tych napierających zawodników, na co on tam czekał. No ale dla mnie tragedia. Szczerze, ja podejrzewam, że jeżeli my byśmy nie wymienili bramkarza przed sezonem, to byśmy byli w tej chwili jako klub w lepszym miejscu. Ja zgadzałem się z tym, że Dawida De Gea trzeba pożegnać, że bramkarza trzeba wymienić, niekoniecznie na Onanę. Były ważniejsze pozycje do wzmocnienia i można było wydać mniejsze pieniądze, a mam wrażenie, że mieć lepsze efekty. Ale okej, już nie będę się tutaj pastwił nad tym, po prostu nie rozumiem, dlaczego Onana czasami rozgrywa piłkę na połowie przeciwników, żeby w kolejnej akcji stać po prostu przyspawanym niemalże do linii bramkowej. Nie jestem w stanie tego pojąć, ale okej, niech już będzie, to tylko jeden gol. Tak jak jego obrońcy mówią, przecież on w meczach ma zawsze kilka obronionych strzałów. No to jeszcze tylko tego brakuje, żeby on nie miał obronionych strzałów. Żeby on puszczał już w ogóle wszystko, co leci w światło bramki. To wtedy nie wiem, jak oni będą go bronić, że co on dobrze robi, że dobrze rozgrywa wtedy powiedzą. Przecież to nie jest tak, że on jakoś świetnie rozgrywa, na pewno lepiej niż co po niektórzy, ale nie ma nic na obronę Andre Onany. Nic nie usprawiedliwia kwoty transferu i tego, że Ten Hag na niego stawia. Oczywiście stawia to, że prawdopodobnie Onana psychicznie zostałby zrujnowany, ale ja mam to gdzieś, co by było z Andre Onaną, jeżeli klub by wyglądał lepiej, jeżeli w bramce by stanął Heaton czy Bayindir. A mam wrażenie, żebyśmy na tym wyszli dużo lepiej. Idąc dalej, drugi gol to jest znowu jakby kabaret i śmiech z całej obrony. Mainoo został tam oszukany, jak to młodzian, wiadomo, zrobiony po prostu w konia przez piłkarzy, zastawiony i po prostu uklęknął w tym polu karnym. Ale co robiła reszta? Dopuszczając do tego, żeby to podanie z głowy Lenglet doszło do Dendonckera i żeby on otoczony przez siedmiu praktycznie piłkarzy i bramkarza dotknął i strzelił gola, to naprawdę nie wiem. Ja jak mówię, ja miałem ochotę dać sobie spokój po tej bramce, Cieszę się, że tego nie zrobiłem, bo chapeau bas dla tego, jak Manchester United wyglądał w drugiej połowie. Pierwsza była skandaliczna, po prostu to jest dramat, że my nie potrafimy naprawdę zagrać takiego jednego porządnego, prawdziwego meczu z kontrolą od początku do końca. Kultura gry w pierwszej połowie nasza to był poziom reprezentacji Polski, ten taki najgorszy, najbardziej prymitywny, jaki my znamy, czyli po prostu rozpaczliwa obrona i lagowanie. Tylko że my lagujemy na Robercika, tutaj lagujemy na Rashforda albo na Garnacho, bo oczywiście do Hojlunda nikt nie podaje, on jest niewidzialny. Ale w drugiej, wreszcie ten nasz pressing działał, wreszcie to wysokie wyjście napastników i pomocy naprawdę coś dawało. Mieliśmy masę takich sytuacji, gdzie byliśmy blisko, albo gdzie po prostu zabraliśmy tą piłkę próbującej się utrzymać Willi i robiliśmy z tego akcję. Wreszcie ja miałem wrażenie, że Ten Hag w szatni po prostu zrobił coś, że ci piłkarze zrozumieli, co on tak naprawdę chce grać i czego on od nich oczekuje. Ja bym nie popadał teraz w hurra optymizm, jak co po niektórzy, że a macie, wy niedowiarkowie, którzy nie wierzycie trenero, w trenera i tak dalej, co teraz powiecie? To teraz powiem, że ja nadal Ten Hagowi do końca nie wierzę. Ja poczekam, aż podobny charakter i zaangażowanie przede wszystkim nasz zespół pokaże w kolejnym i następnym meczu. Żeby to nie było tak, jak już bywało w tym sezonie, że wszyscy my mieliśmy nadzieję, że teraz się odmieni i dupa. I potem dostawaliśmy na łeb i wszyscy spuszczaliśmy głowy. Także wielkie brawa za to, jaki comeback oni zrobili, jak udało się odwrócić losy tego meczu, bo mam wrażenie, że już po przegranej ewentualnej presja by była taka wielka, że naprawdę Ten Hag mógłby wylecieć. Nie wiem, czy tego bym chciał. Może tak, może nie. Sam już nie wiem, co mam o tym wszystkim myśleć. Ja, jak mówię, nadal mu nie ufam i mam wrażenie, że z innym menadżerem może na jakiś czas to by ruszyło. Nie wiem na jak długo, ale oby wreszcie Ten Hag też zauważył, że pewne rzeczy i pewne osobistości w tej drużynie nie powinny mieć miejsca i nie powinny już jakby znajdować miejsca w składzie. Mamy przykład, jak wyglądała nasza pomoc ze Scottem McTominayem, jak wygląda nasza pomoc, gdy jest w niej Eriksen, czyli piłkarz, który potrafi rozegrać piłkę. Dodatkowo myślę, że opieranie całej naszej gry defensywnej, że tak powiem, w pomocy na tym, czy Kobbie Mainoo da radę, uważam, że to jest troszeczkę za głęboka woda, żeby rzucać nastolatka na coś takiego, ale okej, mam nadzieję, że to go zbuduje i że naprawdę da on radę.
Nie rozumiem też jakby korzystania nadal z Dalota na lewej stronie, mając Reguilona na ławce. Po cholerę w takim razie my go wypożyczaliśmy. Ale okej, ja nie jestem trenerem. Niektórzy mi tu zarzucają w komentarzach, że panie trenerze i tak dalej, no to nie będę się tutaj wymądrzał, po prostu tego nie rozumiem. Tak jak mówię, mecz nie był olśniewający, nie oszukujmy się, ja nie będę tutaj przyjmował w komentarzach żadnych informacji, że to po prostu był top topów, bo pierwsza połowa była skandaliczna, dopiero w drugiej my naprawdę pokazaliśmy jaja i to, że ta drużyna jak chce, to potrafi. I ja mam nadzieję, że to nie był kolejny taki jednorazowy wystrzał na jakiś tam okres, tylko że w kolejnym meczu zaprezentują również ambicje, wolę walki i chęć rozszarpania przeciwnika. Tego sobie i wam wszystkim życzę. To by było na tyle. Do usłyszenia wkrótce. Cześć!